25, 50 i 100 km pieszo oraz 50, 100 i 150 km na rowerze. Na takim dystansie w miniony weekend rywalizowali uczestnicy maratonu na orientację SZAGA, imprezy, która odbyła się po raz pierwszy w Chludowie.
Zawody polegają na pokonaniu trasy, ale według własnych wariantów. W terenie są umieszczone punkty, na których trzeba się zameldować. Punktów jest od 10 do 30 w zależności od długości trasy i zawodnicy pokonują trasę, wybierając sami miejsca, jak chcą tam dotrzeć.
Organizatorem imprezy był klub sportowy Hades z Poznania, który organizując maratony stara się przybliżać zawodnikom ciekawe zakątki Wielkopolski.
No generalnie w ogóle rajdy piesze, rowerowe, takie długodystansowe polegają na tym, żeby oprócz tej rywalizacji sportowej móc coś zobaczyć. Wybiera się ciekawe miejsca, jakieś nietypowe. Często punkty są w takich usytuowane miejsca, gdzie nawet lokalni ludzie nie wiedzą, że coś tam takiego jest. Przykładowo tutaj też znaleźliśmy w lesie jakieś pomniki, opuszczone dworki, cmentarze, jakieś zabytkowe cuda architektury.
Fantastyczna dyscyplina sportu, dlatego że my poznajemy przez to nasz kraj. Można wiele się dowiedzieć, będąc w jakichś miejscowościach, o danej miejscowości, jakie ma zabytki, co jest interesującego i dosyć często wracamy do tych miejsc.
Na starcie pojawili się zawodnicy niemal z całego kraju, wśród nich nie zabrakło mieszkańców gminy Suchy Las.
Lokalizacja nas przyciągnęła, bo nie znamy tych okolic naszych, pomimo wszystko bliskich. Ja jestem z Zielonkowa, pracuję w Chludowie, a pomimo wszystko na poligon się nie wybieram i dookoła poligonu nie chodzę, a myślę, że warto przejechać się po tych lasach, po tych okolicach, bo jednak jest pięknie.
Maratony na orientację to jednak nie tylko poznawanie nowych miejsc, to przede wszystkim rywalizacja. Rywalizacja sportowa, której głównym elementem jest nawigacja.
To jest podstawa. Oczywiście oprócz przygotowania kondycyjnego największe znaczenie ma nawigacja, ponieważ ta trasa nie jest wyznaczona, trzeba ją samemu sobie opracować. Oczywiście nie jest to tak trudne jak w typowych biegach na orientację, jest ciut łatwiej, no ale wiadomo, jak się ma ten zmysł nawigacyjny, nie popełnia się błędów, bo Prawda jest taka, że wygrywa ten, kto ich zrobi najmniej.
Najtrudniejsze w całej tej zabawie jest to, że w lesie nagle jest cztery drogi, trzy drogi w różnych kierunkach albo rozwidlają się pod małymi kątami. I w tym momencie nie wiadomo, którą drogę wybrać. I, że tak powiem, trzeba na czuja jechać i, że tak powiem, w głowie cały czas sobie przeliczać, w jakim się jest miejscu i jeżeli to miejsce jest inne, no to trzeba to skorygować i poprawić i jechać w inną stronę.
Mapy, których zasadniczo używamy, są niezbyt dokładne z racji po prostu swojej skali i to zawsze jest pewien taki element po prostu, gdzie musimy dać nie tylko z mięśni, ale i umysłowo po prostu popracujemy, więc to jest takie łączące rozrywkę fizyczną z umysłową po prostu, praca na mapie i w terenie i z kompasem i mapą.
Najważniejsze to jest trafić na pierwszy punkt, żeby morale były <laughs> wysokie, potem to już nie. A tak pierwszy punkt, no i potem nawigacja jest najważniejsza.
Jak podkreślali zawodnicy, którzy jako pierwsi ukończyli chludowską szagę, trasy zarówno rowerowe, jak i biegowe były przygotowane idealnie, co pozwoliło na osiąganie doskonałych wyników.
Punkty były tam, gdzie powinny być, bo to jest dla nas najważniejsze.
No organizacja, no, jak widać, no fajna, fajna, kameralna, tutaj jest, no nie jest to taka, bo są też takie imprezy, że jest po 1000-1500 osób, ale i tamto organizatora to w ogóle no, się nie widzi, tak? Tutaj można pogadać z organizatorem, więc to jest super sprawa, coś takiego.
Na koniec zmagań wręczono nagrody najlepszym zawodnikom maratonu.